Double Eagle, znana jako świetna replika na początek. Czy będzie miała godnego konkurenta? Oto SPECNA F20. SPECNA F20 wystrzeliła z nowym modelem, który jest łudząco podobny do Double Eagle'a M904G bądź M904E. Zależy to od tego, jaką mamy zamontowaną kolbę. Jak wypada w porównaniu z oryginałem? A oryginalną replikę Double Eagle'a mamy od naszego znajomego Alberta, którego serdecznie pozdrawiamy. Porównajmy je. Repliki różnią się kolbą, ale dlatego, bo jest to model M904G, a w modelu M904E byłaby taka sama kolba, oczywiście w czarnym kolorze, więc kolbami się nie przejmujemy. Sprawdźmy, jaką mamy wtyczkę. Wtyczka to T-Connect. Super. Z różnic na pewno mamy inny chwyt pistoletowy. W Specnie jest o wiele bardziej szeroki, a u góry jest bardziej wąski. Jest bardziej pękaty od tej strony, więc o wiele pewniej się go trzyma w dłoni. Przynajmniej mi osobiście. Ten w Double Eagle jest pod stałym kątem, takim samym i przez całą długość chwytu jest o takiej samej szerokości. I co ciekawe, również jest wygodny. To nie jest tak, że ten jest tragiczny, a tamten jest dużo lepszy. Obydwa są naprawdę fajne i dobrze leżą w dłoni. Jednak osobiście wybrałbym specnowski. Jeżeli chodzi o korpusy, nie różnią się absolutnie niczym. Mamy ten sam selektor ognia, takie same śrubki, taki sam bolt catch, taki sam rzut magazynka, takie same śruby montujące korpus. A z drugiej strony mamy jedną różnicę. Są to naklejki i oznaczenia SPECNA Arms Industries. Tego w Double Eagle oczywiście nie będziemy mieli. Natomiast mamy ten sam zwalniacz magazynka, ten sam spust i tak samo po ociągnięciu dźwigni przeładowania pokazuje nam się dostęp do chopka. W obydwu replikach nie mamy działającego bolt catcha. Mamy również ten sam front. Łoże w systemie M-LOK, jak widzimy, to jest znaczek M-Locka, zarówno w Specnie, jak i Double Eagle. Takie same wymiary, taka sama faktura, identyczne. Ale mamy inne urządzenia wylotowe. Tutaj w Specnie jest zupełnie inny tłumik płomienia, który po prostu się odkręca. Natomiast w Double Eagle mamy tłumik płomienia, który jest montowany na małą śrubkę imbusową i musimy ją najpierw odkręcić, żeby faktycznie potem odkręcić sam tłumik płomienia. Jest trochę inny. Kwestia jest tego, który bardziej lubicie. To jest własna, indywidualna sprawa. I ostatnia rzecz, która troszeczkę się różni, to są przyrządy celownicze. W Specnie mamy je troszeczkę węższe. Pomimo tego, że znak celowniczy jest ten sam, z takim samym nastawem, taką samą regulacją, to jednak w Double Eagle mamy je trochę szersze. Część tutaj, proszę bardzo, podstawy przyrządów celowniczych jest grubsza w Double Eagle.
Ponieważ mamy jeszcze model czarny w tym momencie, więc zobaczcie, co będzie, jak zamienimy jeden z drugim. Nie widać, żeby repliki były od innego producenta, są bardzo, bardzo podobne do siebie. Coś czuję, że z daleka, gdybyście nie widzieli oznaczeń, nie bylibyście w stanie stwierdzić na strzelance, która jest którego producenta. Skoro mamy już omówione repliki z zewnątrz, to zobaczmy, co siedzi w środku. Mamy naszą specnę i Double Eagle'a na serwisie. Zobaczmy więc, jakie mają lufy wewnętrzne i komory. Jak widzimy, lufy zewnętrzne oraz komory są łudząco do siebie podobne. Sprawdźmy, jakie mamy w nich gumki hop-up. O kurde. Dystanser jest tego samego kształtu oraz gumka ma taki sam system podkręcania. W jednym i w drugim egzemplarzu. Czyli zespół lufy mamy dokładnie ten sam. Ukazuje nam się szkielet gearboxa, który moim zdaniem jeden i drugi jest taki sam, również ten sam cylinder i ten sam kolor tłoka. Sprawdźmy więc środek. Jak niestety widzicie, śruby w starych Double Eagle'ach potrafiły klęknąć. Tutaj mamy wyrobiony gwint, więc musimy użyć cięższego argumentu. Jak widzimy, mamy te same zębatki selektora ognia, więc będą wymienne. Mamy taki sam silnik, tylko jeden jest czerwony, a drugi powiedzmy taki mosiężny. A jeżeli chodzi o parametry, są te same. No i wiadomo, że w Specnie będzie nowsza data produkcji silnika. Gearbox widzimy jest identyczny, jeżeli chodzi o łożyska, dwa ślizgowe, jednokółkowe, dwa ślizgowe, jednokółkowe, ale różnica jest po drugiej stronie na płytce selektora ognia. Tutaj jest metalowa w Double Eagle'u, a w Specnie jest z tworzywa sztucznego. I co ciekawe, delikatnie różni się kształt, natomiast sama główna część jest taka sama. Zaraz zobaczymy, czy tutaj również jest naklejka. Tak, na metalowej jest naklejka i na tej z tworzywa od Specny również jest naklejka. Co ciekawe, jest delikatnie inna, bo tu jest w pełni biała, a tutaj jest z czarnym obrysem z lewej strony.
Jeszcze jedną dobrą rzecz zauważyłem. Zobacz tutaj. W gearboxie od Double Eagle'a mamy widoczne przez szczelinę logo Double Eagle'a. W Specnie przez szczelinę gearboxa Specny mamy logo Double Eagle'a. Przypadek? Nie sądzę. Prowadnice sprężyny są dokładnie takie same. A co jest w środku? Najważniejszy moment filmiku. Tada! Nie no, wiedzieliśmy to przecież od początku. Nie musimy się tym w ogóle martwić. Zobaczmy więc pneumatykę. W specynce trzy metalowe zęby, żółta głowica tłoka, a w Double Eagle'u trzy metalowe zęby i żółta głowica tłoka. Tylko trochę brudna, no bo trochę była już przestrzelana. Głowica cylindra z jedną uszczelką, niebieska głowica cylindra w specnie z jedną uszczelką. Długość dyszy w Double Eagle'u 21,25, a w specnie 21,25. Obydwie dysze są bez uszczelki. I zobaczmy układzik Double Eagle'a i w specnie układzik specny z logiem Double Eagle'a. Generalnie, jak widzicie, gearboxy od Double Eagle'a i od Specny są takie same. Czy to źle? Nie. Są łatwo modyfikowalne i w tej półce cenowej naprawdę robią robotę. O więcej w podsumowaniu. Podsumowując, moim zdaniem to są dwie takie same, ale dobre repliki. Na początek naprawdę Wam je polecam. Do Cekuba możliwość regulacji spustu jest naprawdę genialna oraz w razie czego możecie przestawić sobie tryb selektora ognia. Naprawdę jest to leciutka, kompaktowa replika z wymienną sprężyną. Nic, tylko brać. Więc obydwie są naprawdę fajne.
No ale to czekaj, to wybrać Specnę czy Double Eagle'a?
Tak. A dla wahających się, czy wybrać Specnę czy Double Eagle'a, myk, kod rabatowy na Specunie F20.